Cześć, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Chcę Wam dziś opowiedzieć o moim pierwszym roku jako wegetarianki, ponieważ 12 kwietnia 2013 roku postanowiłam, że nie będę jadła zwierząt i minął już rok, trzymam się tego cały czas, jestem bardzo zadowolona z tej decyzji, nie żałowałam jej ani razu i dlatego chcę Wam powiedzieć kilka słów na ten temat. Zapraszam serdecznie do oglądania. Wielokrotnie już polecałam Wam książkę The China Study, która właśnie jako pierwsza otworzyła mi oczy na jedzenie mięsa. Zawsze uważałam i przypuszczam, że wielu z Was też tak myśli, że mięso jest zdrowe, że jednak jest nam potrzebne. Nadal się gdzieś słyszy tego typu zdanie, nie wiem, lekarzy, czy gdzieś można przeczytać. Thomas Campbell w swojej książce jednoznacznie udowodnił, że jedzenie produktów pochodzenia zwierzęcego prowadzi do wielu chorób cywilizacyjnych, z którymi się teraz tak bardzo zmagamy i zdecydowanie nie jest dietą dobrą dla człowieka. Robił badania, wiele lat poświęcił tym badaniom i bezsprzecznie to udowodnił. Ta książka otworzyła mi właśnie jako pierwsza oczy bardzo szeroko. Zaczęłam na ten temat myśleć i właśnie to chcę Wam najbardziej na to zwrócić uwagę, że nie przestałam z dnia na dzień jeść mięsa, ale mocno ta książka i ta wiedza, którą z niej otrzymałam, mocno już była we mnie, w mojej świadomości. Zakiełkowała, można powiedzieć. Pomału, stopniowo, na przestrzeni kolejnych miesięcy i lat, w sumie 3 lat, odstawiałam po kolei najpierw czerwone mięso, kiełbaski, za którymi kiedyś naprawdę szalałam przy ognisku. Nie wyobrażałam sobie innej formy spędzania czasu przy ognisku. Wydawało mi się, że to jest takie wspaniałe, smaczne i w ogóle nie ma lepszego jedzenia. Zaczęło mnie od tego odrzucać pomału, stopniowo. Czym właśnie więcej zdobywałam tej wiedzy i czytałam na ten temat, interesowałam się tym, tym bardziej mnie od tego odrzucało, gdy dowiadywałam się, co tak naprawdę jest w tej kiełbasie, czy co to jest to mięso. I pomału wieprzowina, mięso czerwone, inne mięsa, zostaliśmy tylko przy kurczaku i indyku. I tak przez rok jadłam tylko właśnie to białe, białe, delikatne mięso. Po roku poczułam znowu, to właśnie było rok temu, że to mięso jest mi do niczego niepotrzebne, że wcale się dobrze po tym nie czuję, że czuję, jak mi to długo zalega i nie jest trawione i że czuję się po prostu ciężko. A ponieważ jadłam tak wiele innych rzeczy, wiele fasoli, kasz i czułam się, miałam to porównanie, wiedziałam, że się czuję po nich dużo lepiej.
Miałam już tą wiedzę, te podstawy, że to nie jest mi potrzebne do zdrowia, że mogę być bardzo zdrowa właśnie tego nie jedząc. I przekonanie, które już mam od kilku lat, że najzdrowszą dietą dla człowieka jest dieta wegańska. Nie wiem, takie mam po prostu wewnętrzne poczucie i znajduję na to wiele dowodów w publikacjach, w książkach o zdrowym odżywianiu, które czytam. Osób, które się na tym, wiecie, nie, ja nie jestem lekarzem, ale lekarzy, osób, które się tym zajmują, które przeprowadzają badania, które badają dzieci na dietach wegańskich i na dietach mięsożernych, jaka jest różnica w ich ilorazie inteligencji, we wzroście, w chorobach, w liczbie właśnie zachorowań, łapania gryp, przeziębień i tak dalej. Różnice są i są to badania jednoznaczne. Jeżeli ktoś chce poszukać, poszperać, to znajdzie wiele, wiele dowodów na to, że właśnie tak jest. Zaczęłam wtedy też sobie szukać na internecie jakby potwierdzenia, jak to zrobić, jak zacząć, co muszę wiedzieć. I natknęłam się na wiele polskich wspaniałych stron. Na stronę zostańwege.pl, którą Wam serdecznie polecam. Wrzucę Wam właśnie tych kilka linków pod spodem. Na stronę Stowarzyszenia Empatia, empatia.pl. Chcę Wam zwrócić, to jest właśnie ten aspekt zdrowotny. To naprawdę nie jest dla Was zdrowe. A jeżeli dołączymy do tego, dodamy jeszcze pozostałe inne aspekty całego tego problemu globalnego w tej chwili, to wydaje mi się, że wtedy już decyzja nie jest trudna do podjęcia. Takim aspektem istotnym ogromnie moim zdaniem jest cierpienie zwierząt. Oczywiście każdy z Was to pewnie słyszał i ja też przez wiele lat słyszałam. Uważałam się i uważam nadal za osobę bardzo wrażliwą i bardzo kochającą zwierzęta. Nazywano mnie przez wiele lat, znajomi mnie nazywali kocią mamą. Muszę Wam powiedzieć, że dopiero teraz zaczynam rozumieć, jak to jest robione. Ja po prostu nigdy nie identyfikowałam tych zwierząt, które widzę. Nawet widziałam u babci krowy, które mają piękne, mądre oczy. Naprawdę, spójrzcie kiedyś krowom w oczy i zobaczycie, jak dużo one rozumieją. Nie identyfikowałam właśnie tych zwierząt z piękną, czystą, wyglądającą dosyć apetycznie paczuszką, w której się znajduje mięso. W ogóle to były dwa różne światy. Ja tego nie łączyłam. Nie łączyłam tego z tym zwierzęciem, które było torturowane, faszerowane wstrętnymi, toksycznymi substancjami, które czuło, że idzie na rzeź, które często dostawało, większość tych zwierząt dostaje antydepresyjne środki. One wiedzą, że idą na śmierć. I one w lęku giną, umierają w lęku, w ogromnym cierpieniu, które w tym mięsie zostaje i które później spożywacie.
Jeżeli czytałam gdzieś, ktoś to bardzo fajnie napisał, że jest to jedzenie trupów. Czy chcesz jeść trupy? Jakoś to zostało głęboko we mnie właśnie to stwierdzenie, że faktycznie to jest jedzenie trupów, to jest jedzenie istot, które umierały w ogromnych cierpieniach. I czy chcemy, czy nie, to mięso jest tym nafaszerowane, nie tylko tymi antybiotykami, tym całym cierpieniem, tym nieszczęściem, które, jeżeli mamy to w sobie, które podobno ma też wpływ na nasze mentalne postrzeganie rzeczywistości, radzenia sobie z problemami i tak dalej. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że na świecie panuje głód. I choć nam może trudno jest tutaj sobie to wyobrazić, to dzieci, ludzie i dzieci umierają z głodu, nie mają co jeść. A większość zbóż, które są uprawiane, są właśnie po to, żeby wyżywić zwierzęta, które następnie zostaną zabite i trafią na nasze stoły. Myślę, że wielu z Was, podobnie jak ja wcześniej, uważa, że nie jest w stanie nic zrobić, że jest to tak już ogromny przemysł, tak wielki problem też, że taka jedna osoba, ja tak myślałam, że taka osoba jak ja, jeżeli czy ja jem to mięso, czy nie jem, to nie ma już w ogóle znaczenia. To zwierzę i tak już nie żyje, ja dostaję to tutaj w tej paczce i tak ta paczka jest, czy ja ją kupię, czy nie. Tak to wygląda. I ja tak myślałam. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę czym więcej czytamy, czym więcej się dowiadujemy, tym bardziej się nasza świadomość zmienia. W tej chwili wiem, że jestem po tej właściwej moim zdaniem stronie, że mogę coś zrobić, że zrobiłam i że jeżeli takich ludzi jak ja jest więcej, to już razem, wspólnie, każdy taki maleńki człowiek może zrobić ogromną rzecz. Na dowód tego chcę Wam przeczytać fragment ze strony zostańwege.pl, który dał mi dużo do myślenia i który właśnie mnie przekonał do tego, że jestem w stanie, że każda osoba może coś zrobić. To jest właśnie taki fragment. Gdyby ilość zbóż wykorzystywanych na paszę na całym świecie 670 milionów ton zmniejszyć o jedynie 10%, otrzymano by ilość zbóż, która pozwoliłaby wykarmić 255 milionów ludzi przez następne 3 lata. 255 milionów ludzi przez 3 lata. Gdybyśmy tylko o 10% zmniejszyli tą właśnie ilość zbóż. Te dane są naprawdę, tu jest więcej takich danych, więcej filmików, więcej informacji, o których możecie się dowiedzieć, naprawdę bardzo ciekawych, warto przeczytać, po prostu żeby mieć większą wiedzę, żeby sobie zdać sprawę z tego, co się dzieje, jak to wygląda. Wiecie, to chodzi i o zwierzęta, i o właśnie głód panujący na świecie, także o nasze środowisko. Wysuszane są jeziora, wycinane lasy.
Ogromne tereny są potrzebne do uprawy zbóż, do hodowli zwierząt. To niszczy naszą planetę. Ja wiem, że dla wielu osób to może nie mieć takiego znaczenia, takiego, nie wiem, przełożenia konkretnego, ale uwierzcie mi, że czytając takie rzeczy i pogłębiając te informacje, pogłębiając tą swoją wiedzę, naprawdę zmienia się ta świadomość i to postrzeganie właśnie tych problemów zmienia się. I ja Wam chcę właśnie tym filmikiem, chcę Was szczególnie do tego namówić. Nie chcę nikogo ani oceniać, ani potępiać, że je mięso. Nie. Chcę tylko Was namówić do tego, żebyście się zainteresowali tematem, żebyście poczytali więcej, żebyście się dowiedzieli jak najwięcej możecie na te tematy i właśnie żebyście przemyśleli, żeby to zakiełkowało w waszej głowie i może zaczniecie od tego, że będziecie po prostu ograniczać te produkty, ograniczać jak tylko to możliwe. Ja Wam daję dużo pomysłów na to, jak możecie je zastępować, więc korzystajcie z tych przepisów, z mojego bloga, z filmików z przepisami. Możecie naprawdę kroczek za kroczkiem iść do przodu. Spotykam się też często z takim oskarżeniem, że wegetarianie i weganie są nietolerancyjni, że są nastawieni tak bardzo agresywnie przeciwko ludziom, którzy jedzą mięso. Myślę raczej, że są bardzo przekonani swoich racji i że ta świadomość, że ta świadomość właśnie, którą ci ludzie mają, sprawia, że ciężko jest się czasami dogadać z kimś, kto tej świadomości nie ma, kto nic na ten temat nie wie. Dlatego ciężko jest rozmawiać z kimś, kto próbuje nam powiedzieć, że mleko krowie jest zdrowe, czy że potrzebne jest mięso, że to jest nasze najbardziej wartościowe źródło białka, bo po prostu tak nie jest. Ale żeby mieć tą świadomość, żeby mieć to pełne przekonanie, że tak nie jest, trzeba skądś wziąć tą wiedzę. I dlatego do tego Was zachęcam, do tego, żebyście właśnie jak najwięcej się dowiadywali i myśleli o tym, co jest dookoła nas, o tych innych istotach, ale również, i co jest najważniejsze, myślcie przede wszystkim o sobie. To jest dla Waszego dobra pierwsze. Pierwsze niech będzie Wasze dobro, a przy okazji możecie pomóc wielu, wielu istotom i naszej planecie. I to chciałam Wam tylko przekazać. Zachęcam Was do tego, żebyście tą wiedzę pogłębiali. Wrzucę Wam kilka linków pod spodem. Bardzo bym chciała, żebyście się zapoznali przynajmniej z częścią z nich, żebyście się zainteresowali tematem i żebyście byli świadomi, nawet jeżeli nie jesteście gotowi na taką zmianę w tej chwili, żebyście byli świadomi, że można żyć inaczej i dlaczego. Z jakimi ważnymi aspektami przejście na wegetarianizm i kolejno na weganizm, bo często weganizm jest później. Najpierw się zostaje wegetarianinem, często potem się przechodzi właśnie na weganizm. I ja jestem Na tym etapie, ponieważ jem już od kilku miesięcy, jem zupełnie wegańsko, jeszcze nie deklaruję się tak zupełnie na całe życie, bo chcę, żeby to była świadoma decyzja, dokładnie tak samo jak było z przejściem na wegetarianizm. Wiem, że nie chcę jeść zwierząt, nie wyobrażam sobie, co by się musiało stać, żebym miała znowu jeść mięso. Tak samo chcę, żeby było z weganizmem, żeby to był taki dojrzały, już taki nieodwołalny krok w moim życiu. Dziękuję Wam pięknie, zapraszam do oglądania kolejnych filmików, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!